Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo proszę wysłuchać kolejnej katechezy z miłości i z pasji do Chrystusa. W katechezie chcę podjąć temat modlitwy, postu i uczynków miłosierdzia. Proszę zauważyć, że nie mówię jałmużna. Modlitwa, post, jałmużna, tak, można tak przybliżać pewien temat, ale właśnie poszerzam jałmużnę o jeszcze inne uczynki miłosierdzia. Niektórzy określają to mianem ascezy. Askeo znaczy obrabiać artystycznie, kształtować, ćwiczyć, trenować z języka greckiego. Także z języka greckiego askezis, ćwiczenie, trening, praktykowanie. Asketes, człowiek biegły, wyćwiczony w danej dziedzinie, uprawiający sztukę, wykonujący zawód. Asceza. Kilka ściśle ze sobą powiązanych elementów składających się na systematyczny i stały wysiłek, ćwiczenie mający na celu zdobycie jakiejś sprawności, głównie moralno-duchowej, lub łatwiejsze wykonanie danej czynności. Dlaczego asceza? Dlaczego ten temat? Wiemy, jak ważny jest ten element w budowaniu wiary, jak ważny jest ten element, by jakoś pogłębić ducha, więź z Panem Bogiem i oczywiście zakorzeniać się w praktykowaniu cnót. Proszę zauważyć, że asceza jest odpowiedzią na mistykę. Mistyka, czyli działanie Boga w każdym z nas. Bóg działa, Bóg kształtuje, Bóg formuje. To Bóg jest nas sprawcą chcenia i działania zgodnie z Jego wolą. A asceza wyraża odpowiedź na działanie Pana Boga. Są złe motywy ascezy, jak w każdym temacie trochę bałaganu jest, no więc złe motywy to no takie świeckie, bym powiedział, tak schudnąć, mieć taką zgrabną sylwetkę, mieć taki pociągający wygląd. Myślę, że bardzo też niebezpieczne jest takie podejście wynikające, wynikające z podszeptu szatana, jaki jesteś wyćwiczony, jaki jesteś pięknym, uformowanym, albo dla poklasku ludzi. Pycha i próżność tutaj bardzo mogą zawładnąć umysłami, sercami. To jest to niebezpieczeństwo dla nas, ludzi Bożych, ludzi będących bliżej Pana Boga, chcących formować się. Tak, tak, łatwo właśnie uprawiać taki duchowy fitness, jaki ja jestem wspaniały, podziwiajcie mnie, oklaski, kadzidełka, tak, to ja jestem wspaniałym.
Można zupełnie zapomnieć o działaniu Pana Boga w każdym z nas, zapomnieć, że co jest dobrego, to są sukcesy Pana Boga. Albo niestety to spojrzenie na prawo, na lewo, które się tak zdarzy, które tak jakoś jest. <laughs> No właśnie. I wejść w jakąś, w jakąś próżność, czyli dla poklasku, dla sławy, dla uznania, dla oka ludzkiego. Może są inne jeszcze jakieś złe motywy ascezy, ale oczywiście zajmiemy się tym to też co pozytywne. Chcemy przede wszystkim odkryć działanie Pana Boga w każdym z nas. Asceza dobrze funkcjonuje, jeżeli ja jestem pewny Bożej miłości. To nie jest tak, że muszę zaskarbić sobie na niebo, że jakoś zapłacić za niebo, namęczyć się. Oczywiście jakiś duchowy wysiłek prowadzimy, natomiast jesteśmy pewni Bożej miłości, jesteśmy pewni Bożego obdarowania, jesteśmy pewni, że Pan Bóg nas kocha, że niebo mamy z Jego łaskawości, z Jego dobroci. Myślę, że każde ćwiczenie duchowe pomaga nam zakorzenić się w tożsamości. Tożsamość jest bardzo ważnym tematem. Odpowiadamy na pytanie, kim jestem. Jestem dzieckiem Bożym, jestem synem Bożym, jestem córką Bożą. Jestem przeznaczony do nieba, do chwały na wieki. Już dzisiaj przez swoje działanie ściągam niebo na ziemię. Te prerogatywy niebieskie są moim udziałem. Ojciec przypowieści do y, swego syna mówi: wszystko moje do ciebie należy, wszystko moje do ciebie należy. Niech tak będzie. Parę takich y, wyjaśnień. Y, modlitwa, modlitwa to rozmowa z Bogiem, słuchanie Boga, przyjmowanie Jego natchnień, y, przyjazne przystawanie z Panem Bogiem. Myślę, że tutaj praca nad modlitwą to jest praca w trzech kierunkach. Aby pierwszy kierunek to czas. Właśnie, żeby Panu Bogu nie żałować czasu. Sobie myślę, co wam powiedzieć o czasie na modlitwie. Ojciec Pio swoim duchowym dzieciom mówił o godzinie modlitwy, roz, o godzinie rozmyślania, rozmyślania, można podzielić na pół godziny rano, pół godziny wieczorem, ale tę godzinę wyznaczył. Kto bardzo kocha Maryję, ten wie, że Maryja zachęca nas do modlitwy różańcowej, a więc kto odmówi różaniec, jeden różaniec dziennie to jest jakieś dwadzieścia pięć minut.
Wiadomo, że świeccy inaczej modlą się niż, niż duchowni. Pewnie też inny jest ten czas, ale proszę demaskować pokusę takiego skąpstwa w czasie na modlitwie. Takiego po prostu, tym bardziej, tym bardziej, że jest to taki duży temat. No, jesteśmy kinomanami, jesteśmy tymi, którzy tam dużo siedzą w internecie, w telefonach. Nie wszystko jest Boże, nie wszystko jest przyjazne, są pewne też rzeczy obojętne, więc na to nie żałujemy czasu. Przychodzi czas na modlitwę, jakoś tak serce ściska, nie mamy czasu. Słowo do tych, którzy robią tylko znak krzyża jako modlitwę. To jest tak, jakbym się tylko z wami przywitał, powiedział cześć, dzień dobry i nic więcej. No, no właśnie, żeby nas tak nie, nie skręcało, jak gdyby tak, że żałujemy Panu Bogu na modlitwie. Czasami jest tak, że dajemy Panu Bogu na modlitwie ten najgorszy czas, naprawdę, kiedy już tak bardzo jestem zmęczony, już same powieki opadają. Przypominam, że można pomodlić się wcześniej i później jakoś tak soczyście i serdecznie, a później się oddać, oddać pewnym zajęciom. Zobaczcie, że Pan Jezus, kiedy modlił się w Ogrójcu, zarzuca uczniom jednej godziny nie mogli się czuwać ze mną. Ta jedna godzina, jedna godzina. Nie chcę dla was być jakimś surowym nauczycielem. Ja wiem, że tutaj mogę wkładać kij w mrowisko. To są też złożone tematy. Pewnie w krótkiej konferencji nie wyjaśnię wszystkiego, nie wypowiem wszystkiego. Mogą być pewne niedopowiedzenia. Ale ważne, że dotykamy tych tematów. Wiem, wiem, można na przykład odmawiać modlitwę, odmawiać, a zupełnie nie modlić się. Jak gdyby oddając się pewnym takim czynnościom, które nie, nie, nie są wyrazem do końca miłości Boga, więzi, bo to coś uczynione. Ale ostatecznie Duch Święty was prowadzi, to może to jest wezwanie. Niech Duch Święty was prowadzi, gdzieś poszerza serce, gdzieś buduje tęsknoty. Mogę powiedzieć o sobie, bo chyba tak najłatwiej, nie? Że, że kiedyś to ten, ta, ta modlitwa dla mnie, może też, że jestem kapłanem, to może mi łatwiej też, ale właśnie kiedyś to, ten, skąpiłem ten czas gdzieś tam, no właśnie, no, ten różaniec, różaniec, tak dużo odmówiłem różaniec, wiecie, no a dzisiaj no z całym szacunkiem dla Boga, Jego łaski, odmówić Pompejankę nie, nie ma żadnego problemu. Oczywiście w uniżeniu, z tą świadomością, że to jest łaskawość Pana Boga. Ale przemyślcie, czy nie można więcej się modlić. W temacie modlitwy następny temat, żeby to modlitwa była sercem. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie, aby nikt z nas nie usłyszał bardzo prywatnie pod adresem ten zarzut Pana Boga. Sercem, sercem, tak, pełen miłości. Bóg jako przyjaciel, Bóg jako taki najpiękniejszy powiernik. I wreszcie modlitwa osobowa, czyli jak gdyby no każdy z nas jest indywiduum, każdy ma tą inną drogę.
To tak jak zakochani, jak małżonkowie, którzy wiedzą o takim ich języku romantycznym, ich takim języku serdeczności i tak z zewnątrz nie każdy może wiedzieć, nie każdy rozumieć, a ten język serdeczności jest. Na pewno jest modlitwa indywidualna, na pewno są ważne modlitwa małżeńska, rodzinna, jest modlitwa prywatna, jest ta modlitwa liturgiczna w kościele. No, to tylko takie zahaczenie o temat, pewnie nieraz wrócimy do modlitwy. Drugą praktyką to jest post. Post, który wyraźnie mówi o ograniczeniu jedzenia, w pewnych przypadkach także picia, zwłaszcza tu myślę o alkoholu czy jakichś używek. Właśnie, mniej jeść albo jakościowo to jedzenie mi mniej smakuje. Oczywiście yy, najgorliwsi, najserdeczniejsi w poście yy, spożywają posiłek o chlebie i wodzie. Myślę, że jest to, niektórzy potrafią na, na samej wodzie funkcjonować, czy później na jakichś sokach, bo później pewnie na samej wodzie nie da rady, ale pewnie na jakichś sokach. No są bardzo takie radykalne posty. Niech on wynika z miłości do Pana Boga. Jesteśmy pewnie zaproszeni, żeby ta rzeczywistość była, żeby wynikała z serca, z miłości. No właśnie, żeby nie było ostrzeżeniem dla nas to, co mówił święty Paweł, ich Bogiem jest brzuch. Za chwilę poszerzę ten temat. I wreszcie trzeba, może w osobnej konferencji, ja tylko teraz dotknę pewnych tematów. Jest post, czy powinien być post od obrazów, powinien być post od słów, post od rzeczy, post od chciwości w życiu duchowym, post od doznań, wrażeń, bodźców, informacji. Może te punkty kiedyś indziej rozszerzę. Tu tylko się ślizgam, pokazując, że są inne wymiary postu. I wreszcie uczynki miłosierdzia. Przypominamy je sobie, uczynki miłosierdzia co do ciała, głodnych nakarmić, spragnionych napoić, nagich przyodziać, podróżnych w dom przyjąć, więźniów pocieszać, chorych nawiedzać, umarłych pogrzebać. I uczynki miłosierdzia co do duszy, grzesznych upominać, nieumiejętnych pouczać, wątpiącym dobrze radzić, strapionych pocieszać, krzywdy cierpliwie znosić, urazy chętnie darować, modlić się za żywych i umarłych. I teraz to powiązanie. Proszę zauważyć, że modlitwa, post, uczynki miłosierdzia są sprzężone razem. Bez postu modlitwa jest ociężała, duch nie potrafi wznieść się wyżej. Mamy to ostrzeżenie świętego Pawła, już je powiedziałem, ich Bogiem jest brzuch. Z kolei modlitwa i post stanowią taką duchową siłę. Pan Jezus wprost mówi, że pewne złe duchy wyrzuca się modlitwą i postem, a więc gdy nie ma postu, w pewnych pokusach jest się bezradnych.
Gdy gdzieś tam noga nam się powinie i jak gdyby ten grzech się pojawi, to właśnie praktykowanie postów i uczynków miłosierdzia są miłe Panu Bogu, bo Panu Bogu jest miła dusza strapiona i duch uniżony i On na pewno nie skąpi takiej osobie łaskę. Modlitwa i post usychają, gdy nie ma uczynków miłosierdzia. Wtedy modlitwa i post nie mają żadnego znaczenia, bo przecież Pan Bóg chce być odkrywany także w drugim człowieku. To taka sucha, urzędowa pobożność, gdzie nie widzimy drugiego człowieka. Nie da rady rozerwać przykazania miłości Boga i przykazania miłości bliźniego. I przypominamy sobie słowa świętego Jakuba: wiara bez uczynków jest martwa, jest martwa. Okazując miłosierdzie innemu, okazuję je sobie. Posiadam tyle dóbr materialnych, ile dałem drugiemu. Dawajcie, będzie wam dane, miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Łukasz sześć trzydzieści osiem. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się, nie kradną, bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Gdy nie ma uczynków miłosierdzia, modlitwa i post więdną, są suche, urzędowe. Można powiedzieć o takich praktykach czynionych dla nich samych, gdzie może bardziej buduje swoje ego, swój jakiś taki egoizm, a nie dotykają serca Boga, który chce być odkrywanym w drugim człowieku. Kochani, niech, niech to wystarczy. Yy, powiem, no nie wyczerpię tematu w tym jednak krótkim nauczaniu. To jest tyle wątków, tyle spraw. Niech Duch Święty prowadzi. Mo- może macie pytania, czy, czy wolno słodycze jeść, co inne, czy wolno kawę pić, jakieś takie proste pytania. Niech one padają w pewnym kontekście właśnie. Myślę tutaj o modlitwie, poście, uczynkach miłosierdzia jako pewnej takiej całości i tym, że ostatecznie Duch prowadzi, aby z kolei w tych praktykach nie być takim infantylnym, takim, byśmy powiedzieli, dziecinnym, yy, ale takim bardziej dojrzałym. Coś służy życiu duchowemu. Oczywiście też wystrzegamy się tego duchowego fitness. Ja wam pokażę, ja tu jestem bohaterem, gierojem, ja tu jestem, nie wiem jak to jeszcze nazwać. No właśnie, ja wam pokażę, jaki jestem tutaj Bożym człowiekiem. W każdym razie niech Duch Święty prowadzi, przyjmijcie to nauczanie jako taką wyraz takiej wspólnej drogi. Yy, I rzeczywiście w tym czasie Wielkiego Postu, tak ufam, te parę słów niech, niech motywuje, zachęca do ascezy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Panem Bogiem. Pozdrawiam.